Cześć, elo, witam widzowie na moim kanale. Dzisiaj gramy w Brawl Starsa. No, na razie widać, że jestem w rundzie. Na razie mój team wygrywa. Dzisiaj spróbujemy zrobić jakieś misje, może z jakimiś przerwami, bo do Megaboxa no brakuje dosyć dużo, ale to i tak będę strasznie długo wbijał. Ale widzowie, już mam 4000 puszek. No i widzowie, przypominam o dołączaniu do mojego klubu FK Minecraft. No powinno być FK, ale już nie będę zmieniać klubu. No wiecie, widzowie. Ale może kiedyś się zmieni ta nazwa. Nie wiem, widzowie. Czy właśnie wtedy zrobi inny klub. Ale może też jakby robiłem kiedyś inne konto, to wtedy może zrobię. Takie, na którym będę od początku z wami. Jakby takie robiłem, no to może widzowie, może bym no zrobił nowy klub. Znaczy ten mi pasuje. Nie wiem jak wam, ale mi pasuje. Klub ajajaj, przegrałem niestety, minus 2 puszki, ale mam misję na zadymie, taką fajną. A i widzowie, właśnie już odebrałem pakiet z odznak. A no i widzowie, was też nie było, jak trafiłem Crowa, no dużo różnych rzeczach was nie było. No trochę tutaj zrobiłem. No jeszcze... A widzowie, a może by zostawiliście łapkę w górę? Bo Mitix niedawno nagrał odcinek ze Smoku Game. Jak będziecie chcieli, no to... A to nie wiem, czy <laughs> nawet zrobię komentarze, bo pewnie nie zapamiętam. Ale może kiedyś się pojawi odcinek ze Smoku Game, tylko ja nie mam gry Google Play. Jakby miałem, no to pojawi się odcinek ze Smoku Game. Ale nie mam, więc widzowie, na razie nie byłoby z czego. Mogłem by wam pokazać sposób na szybkie zarabianie w Smoku Game. Ale no bo Mitix właśnie 17 godzin, 33 wyświetlenia, więc widzowie, to jest nieźle. Szybko zdobył te wyświetlenia. Ej, ja w ogóle teraz zobaczyłem, że tam u góry widzowie pisze Pisze, jaka drużyna ma ile punktów. I to jest fajne. Widzowie, naprawdę, ja to teraz zobaczyłem. No i widzowie. Nie wiem. No, ale widzowie, fajnie jakby wbiliście jeszcze tych kilka subów. Bo wiecie, Micyk masz tyle teraz. Tych wyświetleń, tych... O. No, strasznie dużo ma tego na tym odcinku. Mega to zrobił. Naprawdę, widzowie. Mówię wam, że to mega zrobił. A odcinka, no, nie oglądałem. Ale może oglądnę. Nie wiem. Widzowie, to mówię, dołączcie do klubu. Fajnie by było, jakby dołączyliście do klubu, bo mogłem by was dodać do znajomych. Może, widzowie, może. Jakby napisaliście na klub, że mnie subskrybujecie, tylko nie kłamcie, widzowie, że mnie subujecie. Bo jak chcecie być w moich znajomych, to trzeba mnie zasubować. Wiecie chyba o tym, widzowie. No mówię to już na dużo odcinkach, więc chyba o tym wiecie. Więc widzowie, aj, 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 aj! No blisko, blisko, blisko. Widzowie, widzowie, dodam się. Dobra. Strzelił. Bon. Dobra, widzowie, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, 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 lecimy. Pff, jest! Widzowie, udało nam mi się strzelić pierwszego gola. No i widzowie, jak dołączycie do klubu i napiszecie na klubie, że mnie subskrybujecie. Oczywiście musicie mnie wtedy subskrybować, bo widzowie, nie fajnie jakby kłamaliście. Bum, bum. Dobra, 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 dobra. Ajajaj, widzowie! A to już było tak, no. Bardzo blisko było bramki. Ja mogłem tam wbiec. Mogłem... Mówię wam, widzowie, że ja tam mogłem wbiec i jest! Udało się, widzowie, strzelić gola. 0-2.
Ile dostałem? 14 pucharków i 410 tych. Widzowie, 3, 4, 3. Pewnie nic nie będzie. No właśnie. Punkty do kruka. No, może nie tylko na jakimś odcinku, widzowie, pojawi się, to będzie jak coś ostatnia runda, pojawi się megaboxik. Bo widzowie, megaboxik to fajna rzecz, bym powiedział. Bo kto by nie chciał mieć megaboxa? Widzowie. I dawno, no może nie, że dawno, ale trochę czasu nie było odcinka z Mityksem Mixem. No i w ogóle trochę czasu nie było odcinków. Spróbuję coraz bardziej. Będę, widzowie, próbował coraz bardziej wrzucać te odcinki regularnie. O. Nie tak jak teraz, co 5 dni. Albo nawet raz była przerwa miesięczna. Więc widzowie, taka przerwa to jej... To potem tak myślałem, że zero będzie widzów po tej przerwie. Naprawdę, widzowie, myślałem, że będę mieć potem w takiej przerwie zero widzów. Może nie 0-0, ale większości widzów nie będzie, a was jest tyle nadal, że no widzowie, fajni jesteście. Fajni widzowie. Haha, dobra. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. No niestety, widzowie. Ranga czwarta minus jedna puszka. No. Ja, widzowie, będę już się z wami żegnać, więc pa!